Ciekawie, właśnie wszedła tak jakby siostra i się zjebałem. Nie, no nie wierzę, nie, dobra, dobra. O Boże. Nie, no nie, to nie na moje nerwy. Zaraz będę. Dobra, siema, już jestem. No, jak w sumie patrząc, dużo nie straciłem. O kurde. Mogłem w to. No buchaj, buchaj, buchaj. Ach. Nie wierzę! Ale fuks! Już zapisałem, Boże. Ja bym się nie wytrzymał nerwowo, jakbym znowu musiał to przechodzić. A ty, fiucie, mnie zabiłeś. Dumny z siebie jesteś. Jebańcu. No, prosił jakiś, jak to się mówiłem, what the fuck. Co to było? To już jest żałosne. Nie, się już tak nie bawi. Kurwa, co się stało? Dobra. Tak, ja się tak nie bawię. Kałasznikow i kurwa. Teraz się nie bawię. Co to ma być w ogóle? Ginty. Wszyscy po kolei będę was tak na... Co kurwa, dalej taki twardy, ale się zjebał. Jaka ciota. Ups, ups. Ach. O, już myślałem, że nie mam. Dobra. Jest męczące. Więc teraz napierdalamy. No. Wszystkich zabijam. On teraz spadł i się zabił, to przecież to już by było straszne. Nie, nerwowo nie wytrzymał wtedy. Jak nie jest ciekawe, tak ciągle w pierdol dostawać. No. Ja sobie troszkę Nutelli wpierdolę, żeby mieć zęby bardziej chujowe. O.
She had disappeared back into the shadows, an intervention from above, over too soon.
Co jest? To się nie powinno otworzyć? Bóg gry, czy co? Wow! What the fuck? <coughs> Nie wierzę, nie wierzę, nie no co to do kurwy nędzy ma być? Nie, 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 dobra, zaraz będę. Boże, Boże. Dobra, jestem z powrotem. To jest straszne, naprawdę to jest tak straszne. Już człowieku, to już jest tak... Kurwa. Ła! No co to ma być? To jest jakiś mocarz? O, koks.
Boże.
The garage back
Nie mogę, już nie mogę, to już mnie wymęczyło, to już mnie tak wymęczyło. Takie ciągłe dostawanie w pierdol. To jest naprawdę straszne. Ach, dobra. Uff. O w kurwę. Trochę ich tam dużo jednak. Co to było? WTF. Mi się wydawało, czy on miał granatnik? Co się pchasz? Dawaj, dawaj. Skacz, skacz. Jump, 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 jump.
I was sick of looking at the cleaners sneaking away in their van. But I had one chance, no time to stop and think it through.
Ale ten Max jest zajebisty. Jak pasztet u babci. Ha, ha, ha. Te sucharki. Dobra. Po środku czegoś. Pomyślcie teraz, pomyślcie, po środku czegoś. I pierwsza myśl, która wam przyszła do głowy. E? Bo tylko ja jestem taki zacofany i tylko jedno myślę.
Past the insurance company's construction site.
Ale myślę, że jednak nie jestem sam. Dobra, myślę, że już tutaj zakończymy ten odcinek. Jeśli to nie będą dwa odcinki. No, chyba będą dwa odcinki. Sorry za dzisiejszego zamuła, ale...
Floor. Yeah, with the rest of
Nie wiem, już tak chujowo, dziwnie i w ogóle wiecie.
the boxes along. Stuff from the van and meet you there.
Nie pomyśli idzie, nie? To niełatwo tak wpaść ten. O! Upsi! Surprise! Dobra.
I thought of dry the trunk alone.
Więc... O, no tak, był w tej ciężarówce, ale nie wziął.
I'd gotten into the cleaners' hideout in the back of their van.
Dobra, no to... Żegnam się z wami na dzisiaj. No już na ten odcinek, chociaż już wątpię, że dzisiaj... Nie, już dzisiaj to nie grałem, więc żegnam się z wami na dzisiaj. Podejrzewam, że jest godzina prawie 10, więc jeśli to będzie na dwa odcinki, to jeszcze dzisiaj wrzucę jednego, więc... To dobra, do zobaczenia. Cześć, czołem. Czy nie, czekaj, powrót. Jeszcze raz. Do zobaczenia, nie. Dziękuję, o właśnie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. To musiało być naprawdę niełatwe. Chciałem zaprosić was na kolejne odcinki tej serii Max Payne'a. No i do zobaczenia, cześć, czołem, narka, hejka, tralala, bum, cyk, cyki, no i kurwa spać, nie? Dobra, nara.
O, co się stało? Kurwa. Cześć, sorry, to jeszcze nie koniec. Tak przy włączeniu gry zauważyłem, że tutaj poprzednio zauważyłem, co to jest i się okazało, że to jest cała fabuła jedynki. Więc ja wam ją puszczę, ale jeśli nie chcecie, to oczywiście nie musicie oglądać. Wiecie, wtedy możecie lepiej zrozumieć drugą część, nie? Dobra, no to ja puszczam i się zamykam.
I am Max Payne. My wife and daughter were murdered. It had something to do with the designer drug V. I transferred from the NYPD to the DEA, went undercover to find their killers. I got too close. I was framed for murder. With nothing to lose, I went after the Mafia during the worst winter storm in a century. My first stop was Vinnie Gognitti, a lowlife in the habit of taking his frustrations out on underage call girls. I left him bleeding in an alley after I'd gotten what I wanted out of him. I met Mona Sax in a gothic nightclub, Ragnarok. She was a hired killer. We were after the same man, her sister's sadistic husband. I was drawn to her for all the wrong reasons. I made a deal with Vladimir Lem. The Russian was a smooth operator. He helped me get to the mob boss I was after, but I was in over my head. The government was involved. A mystery man called Alfred Woden told me the name of my real enemy, Nicole Horn. Woden and Horn were both members of a secret society, the Inner Circle. She was behind V, behind everything. While working for the DA, my wife had accidentally seen papers that incriminated Horn. Woden promised to take care of the charges against me if I took Horn out. Deputy Chief Jim Bravura of the NYPD was trailing me by the empty shell casings that I left behind. Gunshots made me deaf to the sirens, but they couldn't drown the sobs of my dead wife. Mona sided with me against Horn. She took a bullet for that. Her body disappeared behind closing elevator doors. I killed Horn. I gave myself up to the police. I had enough evidence against Woden to know that he'd keep his promise. I lied to myself that it was over. I was still alive. My loved ones were still dead. It wasn't over.
Dobra, mam nadzieję, że wam to coś pomogło, albo nie wiem, wyjaśniło kilka rzeczy na temat, no, tej gry oczywiście. Bo na pewno ja z moją fabułą, jaką wam opowiedziałem, na pewno była bardzo, bardzo skrócona i dobra, to teraz się na serio żegnam. Cześć, czołem, do widzenia, papa, papaski, narki i w ogóle do następnego odcinka, cześć.